Hejterki, ona dla mnie okradłaby bank. Zawsze czuję się z nią jak Bonnie i Clyde. Ojej, jej, dobrze wiesz, że dupę ma piękną. Ty nie rób sobie nadziei, dobrze ci radzę, koleżko. Ze mną ona ma wszystko, ona ma to, co chce. Kiedy jest obok, nieważne są te problemy. Nie, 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 nie. Nie potrzebuję nic więcej, mam już wzrok jak diabeł słońce i czas dalej i wyjebane na hejt. Ze mną ona ma wszystko, ona ma to, co chce. Kiedy jest obok, nieważne są te problemy. Nie, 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 nie. Nie potrzebuję nic więcej, mam już wzrok jak diabeł słońce i czas dalej i wyjebane na hejt. Nie jak ty i ja, nie mam zamiaru zamulać. Za sobą zostawiam syn, mama się do mnie przytula, pijemy Cuba Libre. Odpoczywamy gdzieś sobie na wyspie. Lubię to życie, bo pyszne jest. Marzenia kupię ci wszystkie. Nie chcę się już myśleć, żeby na nazwać życzą.
6 centymetrów i tylko 6 punktów. Bardzo ci się śpieszyło na ten świat. Pan Bóg tak dopomógł, że wszystko było dobrze. Były trudy do tych 18 lat i różne, prawda?
Pamiętamy!
Pamiętamy wszystko, jak to było. I tak przeszedłeś powoli, powoli, przeszliśmy przez wszystko. Mateusz, pamiętaj zawsze, że jesteśmy z tobą, że ciebie kochamy. Czy to w tym złym czasie, czy to w tym dobrym czasie, ale zawsze jesteśmy. Zawsze ciebie kochamy i żebyś zawsze szedł tą drogą Pana Boga, tymi ścieżkami, nawet jeśli zboczysz, to żebyś na nie powracał i szukał tej miłości i szedł jak najlepiej zawsze z Bogiem i z Matką Najświętszą.
Kochani, a teraz tak jak mówiłem, uwaga, 3, 4, odsłaniamy duże, duże brawa dla naszych najmłodszych. I podchodzimy do Mateusza, podchodzimy do naszego solenizanta, wręczamy mu te swoje arcydzieła, wręczamy mu te swoje arcydzieła. Wszystkiego najlepszego Mateuszowi życzymy oczywiście, tak jest. Słuchajcie, drogie dzieci, Mateusz mi powiedział, że te wszystkie wasze rysunki zawisną u niego nad łóżkiem. On się będzie codziennie rano budził i patrzył, czego wy mu życzycie, ponieważ dzieci rysowały, czego życzą ci, Mateusz. One życzą ci tam, widziałem, i kwiatków, i samochodów, i samolotów, i pieniędzy, i zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń. Także nasz Mateusz będzie codziennie wstawał, budził się i oglądał, na co ma, słuchajcie, pracować, na co ma pracować. Brawa dla naszych rodziców, brawa dla Mateusza, kochani, a my lecimy z kolejnym setem tanecznym na parkiecie. Zapraszamy was.
I race płoną na naszym torcie. Drodzy goście, a nam nie pozostaje nic innego, jak już teraz zaśpiewać naszemu Mateuszowi oczywiście gorące 100 lat, także nabieramy wszyscy duży, duży oddech i śpiewamy głośno. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. I oczywiście drugi raz śpiewają goście. 100 lat! 100 lat!
100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam. Ale to nie koniec. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje! 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje. Niech żyje! Niech żyje nam! Niech żyje!
Żyje nam! 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, żyje nam.
100 lat, a nawet 200! Niech żyje nam! Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam! Duże, duże brawa dla naszego Mateusza, oczywiście solenizanta, wraz z jego tortem. Kochani, już za chwilkę Mateusz z pomocą naszej obsługi odkroi oczywiście pierwszą porcję swojego tortu urodzinowego i poczęstuje wszystkich gości razem z naszymi sympatycznymi kelnerkami i naszym rodzynkiem całym na czarno, panem kelnerem. Oczywiście Państwu życzymy smacznego, a dla Mateusza specjalna dedykacja słodkiego Miłego życia.
Ale no nie widziałem.
Ale patrz, jak ona ładnie.
Jeszcze raz. Patrz. Ale to jest film.